Siemano, witam Was w kolejnym odcinku, ale pierwszym w tym roku z serii Rowerowidzów. Sporo osób prosiło o tą serię, sporo osób wysyłało zgłoszenia, było ich mnóstwo, od damek, przez składaki, B M X-y, dirtówki, D H, przez wszystkie różne dziedziny rowerowe. Ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę, no i jeszcze zajrzeć do opisu, bo tam jest info o obozie. A teraz przenosimy się do studia pięć cztery. Na start zaczniemy dzisiaj z Hornetem, jeszcze tym starszym, bo z dwa tysiące osiemnastego roku. Te najnowsze są <clears throat> wyglądają trochę jak rowery dla takich starszych osób. Amor fajny, bo tutaj mamy RockShoxa Lyrica. Obręcze do tego to Hope Tech D H z piastami Hope Pro dwa Evo. Jak zapewne wiecie, Hornety to takie rowery dla miłośników hardtaili. Nie są to rowery do wszystkiego, ale dzięki swojej geometrii do skakania na bike parki będą w sam raz, przynajmniej dla osób, które nie są w stanie bądź nie chcą sobie kupować fulla. Jest to takie po prostu troszeczkę tańsze rozwiązanie. Oponki to Maxxisy Agresory, czyli takie raczej przeznaczone na jazdę po twardej, ale suchej nawierzchni, bo w błocie z tą kostką raczej sobie nie poradzą zbyt dobrze. E, będą częste uślizgi, e, przy takich właśnie niskich kostkach. Napęd jest od Z, hamulce Z i Saint, pedały Stamp jedynki, do tego kiera Race Face Atlas i mostek Dartmoor Fury. Jak na przykład jeżdżę Hornetem Zuzi, to on jest z roku akurat dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj mamy bardzo fajną piastę, fajnie syka. Tutaj mi się bardzo podoba to malowanie, to jest coś, co mnie robi w tym rowerze. Tutaj jest rama L K, ma się fajną postawę, tu jest szeroka kierownica, więc tak się siedzi, y, na tym pewnie. Dlatego mi się rowery te bardzo podobają. Myślę, że to jest bardzo dobry wybór, jak ktoś szuka jakiegoś H T K. Drugi rower w dzisiejszym zestawieniu jest od Tymoteusza. Jest nim N S Snap, chyba taki, na jakim jeździł Michu, ale tutaj sobie ręki nie dam uciąć. Z przodu Yari, czyli amortyzator dość twardy. Ja jako posiadacz mogę rzec, jeździ się dobrze, ale przede mną jeszcze test górski, e, gdzie podobno lepszy jest właśnie Lyric, także będę mógł się wypowiedzieć już, e, niebawem po wyprawie właśnie na jakiś bike park. Z tyłu z kolei jest Fox D P X dwa, damper chwalony i bardzo łatwa jest obsługa, e, więc wystarczy tylko jeden ruch, żeby przestawić damper pod zjazd lub podjazd. Ocenę pozostawię Wam. Trójeczka to Dartmoor Street Fighter, czyli taka klasyka klasyków wśród rowerów robionych pod stunt. Tutaj nie stawia się na podzespoły, przeważnie raczej na efekt wizualny, ale w tym przypadku mamy zajebisty look, za który daję na starcie dyszkę. I przejdźmy do opisu. Amortyzator Suntour X C R R L R, amortyzator powietrzny, dostępny cenowo, myślę, że dla każdego, jednak trochę ciężki, bo waży około dwa i pół kilograma. Dużym plusem z kolei, a równocześnie przymusem jest to, że w takiej dyscyplinie musi być amor z manetką do blokady skoku, kiedy robi się tak zwanego Christa, ale ogólnie przydaje się do wielu różnych sztuczek w takim rowerze. Co istotne, jest tutaj ośka połączona z pegiem, czyli coś właśnie, czego nie da się kupić. Robi się to raczej e, samodzielnie, ewentualnie komuś można zlecić. Jest to taka raczej część e, customowa, ale popularna w rowerach e, właśnie takich do stuntu. Przedni hamulec Shimano B R M cztery cztery siedem, z tyłu mamy Deore M sześćset piętnaście. Te hamulce są na tyle mocne, że mają wystarczającą siłę hamowania, żeby właśnie odpowiednio sprawdzać się w tej dyscyplinie. Kierownica Dartmoor Tornado Low, czyli szeroka kierownica z małym wzniosem, no i przede wszystkim solidna. I na koniec takie smaczki jak opony Maxxis Hookworm, obręcze Dartmoor Rider V dwa i Velo siedemdziesiąt trzydzieści cztery oklejone do stuntu. Tutaj mamy coś od Rafała. Muszę sprawdzić, jaki rower ma Guwer, bo on też ma Marina razem z Guciem.
Sprawdzam! Dziękuję ci za tą informację!
Jest to rower seryjny zakupiony w zeszłym roku, model B siedemnaście. Nie będę oceniał serii, dlatego tutaj zapytam się Was, co o tym sądzicie, no bo Marin jest dość taką firmą popularną na rynku. Sporo osób o niej wie bądź słyszało, ale mało osób ja spotykam osobiście, nawet na Kazurze, gdzie mnóstwo osób przyjeżdża, że jednak Mariny są takimi mało spotykanymi rowerami, mało osób na nich jeździ mimo ich popularności. Co do tego modelu, jest on porównywany do Rift Zone'a dwójki, bo są to prawie te same rowery, oba mają taką ścieżkową geometrię i skok sto dwadzieścia milimetrów, także większość osprzętu również tutaj się zazębia. E, tutaj akurat w tym modelu mamy opony dwadzieścia siedem i pół plus, które posiadają podobną średnicę i opory toczenia jak opona dwadzieścia dziewięć cali, ale wybiera lepiej nierówności i przylega do podłoża właśnie lepiej niż dwadzieścia siedem i pół, ale mamy tutaj szerokość dwa osiem. Piąteczka to Canyon Fabio Bimbera. Jest to kompletny składak, za którego właściciel dał jedenaście i pół tysiąca. Także jest to rower już za dobrą sumę. Jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tutaj Lyrica Ultimate sto osiemdziesiąt skoku z rocznika dwa tysiące dziewiętnaście, damper to Fox Float D P I dwa dwa tysiące dwudziesty rok. Nie da się ukryć, że prezentuje się on bardzo fajnie. Wszystkie szczegóły takie jak dobrane gripy, podwlepy na amorze, na ramie, czy też regulacja w amortyzatorze. Do tego napęd SRAM N X Eagle z korbą od G X-a, ze złotym łańcuchem K M C. Wszystko tutaj ze sobą fajnie współgra. Teraz coś, na co czekałem od początku odcinka, czyli Mondraker Super Foxy Carbon R R. Ten Mondraker to topowy model z gamy Mondrakera, złożony osobiście pod właściciela do zapierania na Super Enduro. Kolor jest limitowany i tak jak tutaj autor napisał, to chyba będzie najlepsze podsumowanie dla tego roweru. Wyszło lekko ponad pięćdziesiąt koła i ogółem jebać biedę.
Emotional damage.
Ale przechodząc na chwilę jeszcze do poprzedniego roweru, to jak tak sobie postawimy dwa obok siebie, to mi osobiście bardziej podoba się Canyon, bo ja nie lubię takich bardzo kolorowych rowerów. Wiadomo, że tutaj w tym Mondrakerze mamy bardzo fajny osprzęt, jest to limitowany kolor, czyli to też właśnie dodaje tutaj, podbija tą, tą cenę, ale jako że bardzo lubię też Fabio Wibmera, chyba dotknąłem mikrofon, to chyba wziąłbym Canyona. Nie wiem tutaj, czy mam jeszcze klip, ale zaraz Wam pokażę, bo patrząc na to zdjęcie, poznałem tutaj okolice. Ostatnio miałem możliwość pojechać na ten skatepark, tylko że tego dnia pogoda lekko się popsuła. O kurwa, tu jest ślisko!
Tutaj ludzie jeżdżą na świniach, nie na... Wjechał, nie, nie ten. Tory były złe. No, zawodnik też był zły.
Dlatego takim śmiesznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku, łapce w górze i zapisujcie się na obóz, bo powoli kończą się miejsca, także ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!